Cześć wszystkim, moi drodzy, witam was bardzo serdecznie w kolejnym materiale na moim kanale, gdzie oczywiście poleciałem mową hyczkową na sam początek i oczywiście poleciałem schematem hyczkowym na sam początek, ponieważ troszeczkę tam kilkanaście dni powiedzmy, tak, nie było mnie dostępnego, nie było filmów, ale spokojnie, miałem kilka rzeczy do załatwienia, kilka podróży do zrobienia, do zaliczenia właściwie, także oczywiście na moim Instagramie hyczka podłoga możecie sobie tutaj łatwo obczaić, co ja tam robię ciekawego, jest kilka insightów z mojego życia zawsze publikowanych, także zachęcam, link oczywiście macie też w opisie. A ja witam was tradycyjnie na CSGO Skinsie, moi drodzy. Aż mi się troszeczkę głos załamał, ale to z tego chyba wrażenia, że tak długo, te kilkanaście dni nie nagrywam, moi drodzy. 11 dni mamy jeszcze eventu i ten event, chociaż już troszeczkę właśnie on leci na tej stronie, to my go oczywiście przetestujemy, ale zanim to krótka przerwa na malutką reklamę.
All hands on deck! We're sailing to Pirate Swap! Move your wings! Fill this ship to the top! Bring only the best skins! This is going to be a legendary shipment! We need skins only! Trade your CS2 loot and create your perfect loadout on Pirate Swap, the best CS2 skin exchange! Use the promo code on screen to get some free treasure!
No i moi drodzy, witam was na CSGO Skinsie. Tak jak wspomniałem, High Noon Event jest, moi drodzy, do przetestowania tradycyjnie już dzisiaj. Także dzisiaj sobie ten evencik sobie dzisiaj przetestujemy sobie po prostu ten evencik, tak? Ale zanim to, moi drodzy, pamiętajcie, że możecie zgarnąć sobie skinki w ramach mojego wsparcia. W sensie, jeżeli mnie wspieracie, to możecie zgarnąć skiny, możecie zgarnąć AK, możecie zgarnąć MP9, M41S, te dwie rzeczy oczywiście ostatnio dodałem przed momentem, żebyście mieli o co sobie tutaj walczyć. Dziś Dr. Mangugu, moi drodzy, poleciał mocno i pozgarniał te skiny o łącznej wartości praktycznie 500 zł, prawie wszystkie, bo tutaj też inni troszeczkę powygrywali, ale Dr. Mangugu ewidentnie tutaj leci po jakiś rekord skoczni, także jeżeli wy chcecie być następnym doktorem Mangugu, to jak najbardziej zachęcam do tego, żebyście z kodem Hyczka doładowali sobie za minimum dyszkę i możecie takiego skina zgarnąć. Oprócz tego macie oczywiście 2 zł 10 groszy na start i 10% do każdego doładowania. Pamiętajcie też, że strona jest od 18 roku życia, grajcie odpowiedzialnie, pamiętajcie o tym. Moi drodzy, nie ma na co, nie ma też co przedłużać. Testujemy sobie tradycyjnie nowy evencik, tradycyjnie te skrzyneczki droższe razy 3, znaczy tańsze razy 3 otwieramy, droższe troszeczkę będziemy pewnie zbijać kwoty, natomiast zaczynamy Outlaw Case, jak zwał, tak zwał, ale no właśnie, czy nam ta piękna skrzyneczka coś wydropi fajnego?
No na razie jest średnio, na razie jest tak, powiedziałbym, no tak, no średnio, ale te M4 mogą coś tam nam dać, no mogą dać, 3 zł nam dały, moi drodzy, także to ewidentnie nie jest to, czego my oczekujemy od tych skrzyneczek. Flashback M41S nie wiem, ile wartuje, zawsze myślałem, że trochę więcej, no ale no niestety Outlaw Case nie zawsze te pierwsze skrzynki nam siadają, ale za to potem, moi drodzy, jak się rozkręca, o proszę bardzo, coś się tutaj zaczęło rozkręcać, natomiast no nie do końca też, w sumie jeszcze dwa razy sobie klikniemy, żeby nie przedłużać. Each Lord, o to potrafi oddać, Each Lord, Edge Lord, Lord, coś takiego. To potrafi oddać, moi drodzy, prawie nam oddało. No dobra, jeszcze raz klikniemy, może ten ostatni raz w postaci na przykład dwóch rewolwerów nam odda. No ale cały czas kręcimy się obok tej kwoty, która mogłaby się zwrócić, chociażby i nawet, ale no niestety, no nie poddajemy się, moi drodzy, mam tutaj kostkę do ogarnięcia rękawiczki, więc no wszystko przed nami. Gunslinger Case, Gunslinger Case. Why not, moi drodzy, why not, żeby to faktycznie oddało i oddało, proszę bardzo, przy pierwszym piku, przy pierwszym kręceniu, także no to już dobrze, dobrze nam świadczy o tym. Reentry, tak, tego teka to w ogóle nie znam, jakby ja się zatrzymałem na tekach Sandstorm, ale po raz kolejny, moi drodzy, mamy proficik, więc odsunę sobie mikrofon, bo haczę zegarkiem, nieważne. Ale to dobrze świadczy, to dobrze świadczy, moi drodzy, to bardzo dobrze świadczy, po raz trzeci mamy proficik, no. Gunslinger Case, jesteś faktycznie kozak, jesteś faktycznie kozak, chociaż tutaj chyba nam nie odda. Zobaczymy jeszcze raz, no, nie było to źle, myślałem, że będzie gorzej, myślałem, że będzie gorzej. Hybrid 5.7, no. Ale oddało, oddało. P2000 okazało się dosyć takie drogocenne nawet, jak na P2000. Także spoko. Gunslinger Case jest naprawdę git. Rain Runner Case. No tutaj jestem już ciekawy. Oczywiście razy 3 i lecimy z tematem, moi drodzy, bo no tutaj może być już, myślę, że grubo, moi drodzy. Może być już grubo. Ewidentnie i nie mówię tu o sobie. <laughs> Ale M9 Bayon Autotronic, no bym sobie przygarnął, no nie ukrywam, no był ten odcinek, w którym ja, ostatni chyba odcinek bodajże, kiedy ja zgarnąłem tak cudowną kosę, moi drodzy, ale no też jest dobrze, moi drodzy, prawie dwukrotny proficik Rain Runner, czyli na razie ta najgorsza skrzynka, znaczy najtańsza skrzynka jest tą, która faktycznie najmniej daje, no ale z drugiej strony też jest najtańszą, nie oczekujmy też cudów od niej, także zobaczymy. Cały czas kręcimy w takim razie. O, ten famasik jest wartościowy. Jeżeli dobrze się trafi, to jest wartościowy.
Kurwa, nie tym razem. Nie tym razem, ale spokojnie. Nadrobimy, ogarniemy temacik. Na pewno, moi drodzy, na pewno coś tam tutaj przyszpącimy jeszcze. Lecimy dalej, lecimy dalej. Jeszcze jedno, myślę, kręcenie sobie zostawimy i zobaczymy, czy fajnie to podsumujemy. Oj, jakby ta troszeczkę to się przyniosło, to byłoby lepiej, wydaje mi się, to byłoby lepiej. Chociaż najgorzej też, moi drodzy, nie jest. MP7 Special Delivery nam troszeczkę podbiło tą stawkę. Teen Star Case, moi drodzy, jakieś tutaj szeryfy się pokazują, no tutaj już karambit jest ładny do zgarnięcia. No zobaczymy, zobaczymy, moi drodzy. Ja się wyprostowałem na krześle bardziej, także myślę, że to dobrze świadczy. No tutaj już mamy kupę kasy do zainwestowania, bo to już jest, no trochę kasy jest, moi drodzy. Ale czy to się nam opłaci? No póki co oscylujemy na tej takiej granicy opłacalności. No liczę, że to się zmieni, nie ukrywam, liczę, że to się zmieni. Mecha Industries Famas, myślałem, że wartuje troszkę więcej, ale no nic, P2000 Fire Elemental może nam tutaj ugrać troszeczkę tego balansu, no może, ale nie musi, może, ale nie musi, moi drodzy. Justice Max 7 też raczej nie będzie tym skinem, który tutaj będzie game changerem, chociaż nie jest też najgorzej. No i tutaj szukamy nadal takiej naszej perełki, moi drodzy, nadal takiej naszej perełki szukamy, no prawie, prawie, moi drodzy, prawie się udało. Pamiętaj, że też za każdym takim, jakby, no każdym otwarciem takiej skrzyni eventowej zbieracie w tym wypadku takie odznaki, moi drodzy, które też możecie potem wymienić na skiny, także imo warto. No cóż, hit Mac 10 hit, hitem to jest to, że nam nie da ta skrzynia, ale jeszcze przed nami jest Chaching Case, moi drodzy, no tak Chaching Case, no czy my to chcemy razy 3 otwierać? Może razy 2, może razy 2, może na spokojnie, słuchajcie, moi drodzy. Może to właśnie ta skrzynia będzie tą skrzynią, <laughs> która nam po prostu odda coś ciekawego. Na razie, no tak mogło być lepiej, chociaż ten Glock jakby się zatrzymał. No ten Gloczek, kurde, ładny jest, ładny, ale tani. Przynajmniej tani nam się wydropił, moi drodzy. O, AUG, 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 nie wiem, czy czasem nie potrafi być z tych droższych. No jest droższym faktycznie, ale nadal to nie jest to, czego my oczekujemy, tak? Starlight Protector chyba w najlepszym wydaniu ma 100 zł, 100 ileś, po 121. No, prawie, no ale to też sprzedajemy, no kręcimy dalej, moi drodzy, kręcimy dalej, bo tutaj jakiś taki game changer musi wpaść, moi drodzy. Ile ten AUG w ogóle może maksymalnie? No właśnie, 1000 zł, dobrze pamiętałem, że ten AUG tutaj może nam oddać fajnie, ale no właśnie, Chatterbox, Chatterbox i Gold Top, no Cały czas oscylujemy między te 3 setki, no ale my tutaj nie przyszliśmy po 3 setki, no to jest bez sensu, prawda? Tutaj przyszliśmy po coś konkretnego ewidentnie i na to nie ukrywam, liczę, moi drodzy, liczę taki bangierek na samym końcu, żeby po prostu właśnie na sam koniec tego odcinka po prostu rozbić bank. Tradycyjnie rozbić bank. Wiemy, że to jest możliwe, już niejednokrotnie się o tym przekonywaliśmy, moi drodzy, ale no właśnie, czy w tym odcinku się też przekonamy? Zobaczymy, jeszcze mamy możliwość. Golden Coil jest bardzo dobrze zwiastującą rzeczą. No nie jest źle, no nie jest źle, nie jest źle, ale mogłoby być lepiej, mogłoby być lepiej. Emerald Dragon, on mógłby oddać, Printstream może oddać, moi drodzy, i <laughs> Printstream oddał. Okej, jest honor uratowany, jest honor uratowany, Printstream siadł nam za 8 stóweczek. Jakby ten drugi skin był lepszy, to byłoby lepiej, ale ostatni pik w takim razie AK-47, można tutaj podbić stawkę. Może, nie musi, ale moi drodzy, USP siadł generalnie. Najlepszą chyba skrzyneczką, która nam oddała, to Gunslinger, troszeczkę też Rail Runner. Także te dwie skrzyneczki naprawdę fajnie oddają. Co będzie dalej, co będzie z Charging Case, będziemy testować sobie w baterkach pewnie następnym albo za dwa odcinki. Także mam nadzieję, że będziecie również ze mną podczas ich oglądania. A ja dziękuję Wam za ten odcinek, taki szybciutki sobie zrobiliśmy, żeby też nie przedłużać. Mam nadzieję, że się widzimy, tak jak wspomniałem. Pamiętajcie o zostawieniu suba, łapki w górę i oczywiście komentarza. Ten komentarz zawsze pomaga w budowaniu zasięgu, także zachęcam. Dziękuję Wam za oglądanie, trzymajcie się, do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć!